Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Pod tym procesem rozumie się przede wszystkim obróbkę ścierną honowanych powierzchni. Kable ścierne są przymocowane do głowicy specjalnego narzędzia. Procedura ta jest jednym z etapów remontu silników. Odbywa się w celu zmniejszenia chropowatości tulei i cylindrów, aby wydłużyć czas pracy silnika. Jak przebiega ta operacja, ujawnimy w dalszej części artykułu. Czym jest honowanie? Czym dokładnie jest honowanie lub wytaczanie cylindrów? Jak już wspomnieliśmy, jest to bardzo ważny etap naprawy silnika, ponieważ jest to ostatni etap prac kapitałowych nad jednostką napędową samochodu. Wytaczanie stosuje się do obróbki nie tylko części, które już wymieniliśmy, ale także tulei, korbowodów, łoża wału korbowego, a ponadto stosuje się je do płaszczyzn. Zajmijmy się teraz najważniejszym pytaniem, jaki jest cel tej procedury i jakie korzyści odniesie z niej twój żelazny koń? Jaki jest cel honowania silnika? Każda część nie wytrzymuje długo. Każda część wymaga naprawy w pewnym momencie, ale zaradny kierowca wie, że istnieją metody i podejścia, które przedłużą żywotność części i pozwolą zaoszczędzić pieniądze. Honowanie bloku cylindrów jest jednym z takich wyjść z sytuacji. Jeśli chodzi bezpośrednio o części silnika, to w trakcie eksploatacji zmieniają one swoje parametry. Jeszcze mniej przyjemne jest pojawianie się wszędzie zarysowań. Jak wiadomo, wszystko to ma bardzo szkodliwy wpływ na pracę silnika jako całości, a to właśnie prowadzi do pogorszenia jego stanu. Kompresja, zużycie większej ilości paliwa i oleju. Silnik nie rozwija takiej mocy jak kiedyś, dlatego warto od razu naprawić blok, aby w przyszłości nie trzeba było wymieniać mechanizmu korbowego, a tutaj mówimy o zupełnie innej kwocie. Można również zauważyć, że podczas obróbki można umieścić stare tłoki na odnowionych tulejach, jeśli nadal są w solidnym stanie. Przeczytaj również, zasada działania i rodzaje immobilizerów. Porozmawiajmy teraz o technologii obróbki. Sama praca wykonywana jest za pomocą narzędzia, od którego operacja wzięła swoją nazwę, a mianowicie honownicy. Jest ono obracane po powierzchni, odcinając warstwy metalu o bardzo małych wymiarach. Do przesuwania pracownicy używają smaru chłodzącego. Często jest to dobrze znana parafina, ale dopuszczalne są inne warianty oparte na emulsjach wodno-olejowych. Najważniejsze jest obliczenie prawidłowego ciśnienia, aby uzyskać jednolitą i prawidłową powierzchnię cylindra. Narzędzie do honowania.
Głównym profesjonalnym narzędziem jest konstrukcja składająca się z prętów, materiałów ściernych, które różnią się parametrami i poziomem ścieralności. Ze względu na metalową ramę, w której zamocowane są same pręty, możliwe jest ustawienie pożądanych parametrów. Głowica, wokół której umieszczone są kamienie, jest połączona z prętem, który z kolei jest przymocowany do uchwytu maszyny. Do ręcznego honowania można zastosować dwa rodzaje narzędzi, przystawka do wiertarki lub ogólnie śrubokręta. Przypomina wyglądem szczotkę, a materiałem ściernym są kamienie przymocowane do końcówek sprężyn. Urządzenie składane z trzech nóg. Materiał jest taki sam jak w poprzednim wariancie, podobnie jak sposób użycia. T J. Za pomocą wiertarki lub śrubokręta. Możliwość naprawy własnymi rękami. Czy warto przeprowadzać honowanie cylindrów własnoręcznie? Lepiej nie ryzykować i jeśli masz taką możliwość, skorzystaj z pomocy specjalistów, którzy znają się na swoim fachu. Trudno będzie wytworzyć ciśnienie niezbędne do uzyskania pożądanej chropowatości powierzchni silników spalinowych. Osoba wykonująca pracę nie uzyska idealnie ukształtowanych części. Ale jeśli nie ma już innych opcji, należy wybrać jednostki trójnożne. Co jest lepsze, honowanie czy szlifowanie cylindrów silnika? Różnica między tymi dwiema metodami polega na tym, że po szlifowaniu powierzchnia będzie wyjątkowo gładka, a w celu zatrzymania roztworu smaru powinna być lekko chropowata. W związku z tym, aby zapewnić jakość i obfite smarowanie pierścieni tłokowych, zalecamy skorzystanie z honowania części. Przeczytaj również, benzyna w oleju. Dlaczego tak się dzieje? Jakie jest niebezpieczeństwo takiej sytuacji i jak ją wyeliminować? Oczywiście niektórzy rzemieślnicy wolą nie stosować honowania, ponieważ twierdzą, że w każdym przypadku w dalszej eksploatacji silnika powstaje lustro, T Z W, gładka powierzchnia. Nie będziemy temu zaprzeczać, ale pomyśl, jak opóźnisz kolejną naprawę, jeśli użyjesz delikatnego honowania. Zyskasz czas i zaoszczędzisz pieniądze. Podsumujmy nasz dzisiejszy artykuł. Nie zapomnij w porę zwrócić uwagi na szczegóły swojego silnika, ponieważ wiele od niego zależy. Mamy nadzieję, że zrozumiałeś zalety, jakie niesie ze sobą rozważana metoda obróbki. Powodzenia i nie zapomnij zostawić komentarza poniżej.